Dzisiaj gramy akurat w Roblox Murder Mystery, w taką jakąś kulkę dziwną. E, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale e, będziemy chyba tylko pięć minut, nie wiem, e, dopóki będzie się <laughs> nagrywało, e, bo myślę, że będzie mi się długo nagrywało. Dobra, więc najpierw zaczynamy. Albo w sumie chyba będziemy tylko grali w Murder Mystery. Nie wiem. Zobaczymy. Ja w ogóle nie wiem, czy mnie słychać. Dobra. Ale myślę, yy, że to będzie się nagrywało. Chociaż dziesięć minut. Albo pięć. Dobra. No kur... Aha. Już się runda zaczęła dawno. Dobra. Yy, więc myślę, że od razu mnie tak nie zabiją. Tak myślałam. Ale to są te same osoby? Nie, to nie to. Jestem w innej. Jestem niestety w innej. Dobra, e, więc to jest chyba białoruska. Albo Amerykanka. Bo Sofia. Sofia chyba francuska. Albo nie wiem. Nie, bo ona... Sofia. Sofia jest białoruską u nas. U mnie w klasie jest y, białoruską. No. Prawie chodzę. Znaczy, y, nie powiem, do której klasy chodzę. Bo ja już chyba sama nie pamiętam, do której. Więc no.
Mhm. Discord kropka G G Albo Big. W ogóle dotknął mnie? A mnie nie zabił. Ciekawe też ten ekran. Bo ja chyba jeszcze nie zrobiłam. Naprawdę. Dobra. Mm. Ale będzie to niestety krótki film. Bo mi się nie chce za bardzo nagrywać. Chciałabym... Znaczy, yy, no. Chciałabym pójść się yy, bawić z moim psem. Z moją siostrą. Z jaką siostrą były? Yy, z mamą, a nie siostrą. Zapomniałam, że nie mam siostry. Jestem jedynaczką. Ja. Musieli mnie załatwić. Dobra, mm, kochani, jeszcze yy, minutę i papa. Albo i dwie. Nie wiem, zastanowię się jeszcze. Bo ja bym chciała też, no, z moją mamą, znaczy z moim tatą pograć yy, w ten, yy, no, w Paddingtona, jeśli nie jest wiatr. Dobra, ostatnia runda. Ostatnia runda i już. Dobra. No bo ja nie mogę wejść tam. Gdzie ludzie kochają choinki? Jak przecież już się święta dawno skończyły. O. Chociaż y, ten... Co oni tutaj piszą? Jakieś pierdoły, jakieś Ukraińcy. Czy tam ro- i Rosjaninki, i Rosjaniny. Ej, ale patrz, to jest dziwne. To jest w sklepie. To jest Starbucks. Ty, co to? A, tak myślałam. X Dobra. Y, ostatnia runda. I już kończymy na dziś. Jutro będzie... Yy, nie wiem. Nie wiem, czy jutro będzie. No ale... Nie no, bo chyba yy, jadę na wakacje. Mm, ale myślę, że tam będzie Wi-Fi. To będę yy, nagrywała. Chyba że niestety nie będę nagrywała. Przez pięć dni albo cztery. Naprawdę przykro. Nic z tego. No, smutno mi będzie. Jak nie będzie internet. To chociaż będę na mojej mamy telefonie grała. Chyba że niestety nie będę nagrywała. Bo moja mama e, ma e, tak kartę SIM mm, i ma zarejestrowany e, ten Wi-Fi. E, moja mama. Matko, czemu mnie tak wywala? Dobra. Jak zginę, e, to już żegnamy się. No. O mat... Kurde, zapomniałam. Znaczy dam spację, tylko że za późno. Dobra. Aha. Dobra. No to na razie, widzowie. Pa.